T V Podkarpacie kropka P L.
W ramach interwencji portalu esanok kropka p l otrzymaliśmy sygnał od mieszkańca Sanoka o stanie alejek na cmentarzu przy ulicy Lipińskiego. Internauta uskarża się na ich stan, postanowiliśmy to sprawdzić.
No tutaj raczej to powinny być alejki zrobione, żeby to było dojście nie po błocie czy tego, tak żeby... A tak poza tym, no i groby tutaj, żeby dali, były też robione.
No, potrzebne na pewno są alejki, bo można do każdego grobu dojść, tak trzeba stanąć sobie, pomodlić się, świeczkę zapalić.
Ale są też głosy zadowolenia z inwestycji na cmentarzu północnym.
No na pewno inwestuje się, bo znaczy zrobili tutaj, chowają już miejsce, tu będzie drugie miejsce.
Mimo wszystko przeważają głosy niezadowolenia, co ciekawe, o których zarządca sanockich cmentarzy dowiedział się od redakcji.
Do mnie bezpośrednio takie sygnały nie dochodzą, natomiast właścicielem cmentarzy, nie tylko cmentarza na, na uli-, przy ulicy Lipińskiego, jest Urząd Miasta Sanoka i wszelkie inwestycje prowadzi urząd.
Burmistrz Borowczak, choć problem sanoczan dostrzega, to w przyszłorocznym budżecie środków miasto na ten cel nie zabezpieczy, ale wszystko to efekt nie złośliwości ze strony magistratu, lecz chęci rozbudowy cmentarza.
Przygotowujemy bardzo dużą inwestycję, którą będziemy musieli sfinansować w najbliższych latach i wtedy w ramach tej inwestycji będzie, będzie cała rozbudowa cmentarza, łącznie z modernizacją tej części istniejącej, ponieważ rozbudowa i porządkowanie musi być jednocześnie robione tak, żeby ten ruch inwestycyjny jak najszybciej mógł przebiec na, na całym cmentarzu.
Ale i w przyszłym roku cmentarz północny doczeka się inwestycji.
W roku dwa tysiące czternastym będzie wykonana poszerzenie wjazdu, przebudowa bramy wjazdowej, natomiast pozostałe roboty inwestycyjne rozpoczną się od roku piętnastego i myślę, że w ciągu dwóch, trzech lat ten cmentarz naprawdę zyska nową jakość.
T V Podkarpacie kropka P L.